Okej, tutaj mam taką sprawę, że chcę w pionie przykręcić tą belkę do tej, co idzie w poziomie, ale mi tutaj odbiega. Tutaj wykorzystałem ściskacz, odwracając jedno ścisk z tej strony biorąc, tutaj dokładając, rozpycham sobie i teraz ustawiam i oczko jest, jeszcze delikatnie brakuje, zaraz zobaczymy. Jeszcze raz zademonstruję od początku zaraz. Zobaczcie. Oczko jest na środku, pięknie jest pion. Pokażę wam, ile odchodzi tak naprawdę. Oczko mamy bardzo daleko. Żeby naciągnąć, jest bardzo ciężko. Względem tego, że jest solidnie przykręcone u góry. Dlatego właśnie wykorzystuję ten ścisk do rozepchnięcia tego. Teraz tak naprawdę jest prawidłowo. W tym momencie mogę już się starać przykręcić tą śrubę. Niestety ja jeszcze muszę pogłębić troszkę.
Zobaczcie, ile mi odeszło. Minimalnie odeszło, wyszło delikatnie z oczka, ale nie jest to problem, który przeszkadzałby mi później przy kręcaniu deski. Względem tego, że jest bardzo krótki dystans, to wejdą cztery deski i jest koniec. Ale już jest o wiele lepiej niż było, tak? Było bardzo pod skosem, teraz już w miarę okej. Dziękuję bardzo.